Coś niesamowitego. O właśnie.
W tym kraju, w Europie.
Ciebie, czy jesteś bardzo już głodny? Powiedziałeś, że czy możesz wytrzymać akurat jak się zrobi śniadanie.
No tak, ale to było w zasadzie, że mogę wytrzymać 15 minut, a nie zwei Stunden.
O, weź tą bułkę sobie zjedz, bo ta już posmarowana. No dobra, to czy musimy płynąć dzisiaj po pierwsze?
Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce.
Jest 11:16, więc
Więc dobrze by było, żebyśmy wypłynęli przed 16:11.
przypomnijmy, że płyniemy dzisiaj do Ameryki Południowej, 600 mil na południe. Po to, żeby uniknąć bycia w strefie sezonu huraganowego przez lato.
Manikir jest podstawową kwestią, podstawową metodą na unikanie choroby morskiej.
Ostatnio moją nerwowość i nerwicę z dziećmi obgryzłam parę paznokci.
Z dziećmi to z dziećmi, ale z mężem, nie?
Z mężem. Zostałam kurą jachtową ostatecznie. Staram się wyjechać, nie jest to proste. Milion spraw do ogarnięcia i jeszcze teraz idziemy zrobić ostatnie zakupy. I co zrobić? Odprawę paszportową, celno-paszportową. Właśnie. I wtedy chyba będziemy gotowi. Prawdopodobnie. Mamunia już weźmie. Tak, idziemy do...
Jak zwykle wyjazd, zapakowanie się w foteliki, samochód.
Ostatni dzień.
Na Sanusi.
To co, Choanie, może ty pójdź zrób odprawę, a ja zrobię inne pierdoły i spotkamy się u Zaki za chwilę.
A co, na zakupy jeszcze idziesz?
No jeszcze muszę wysłać kartki i pójść do apteki i kupić parę rzeczy w sklepie.
Dobra, możemy tak zrobić.
Okej? A my kupimy wodę kokosową, super.
Pewnie.
Post office, proszę bardzo. Tutaj mam kartki w torebce, mam nadzieję, że jest otwarte, bo inaczej to klops. Uff, przyjemnie tutaj, klimatyzacja. Thank you, bye! Jedna sprawa załatwiona, w tym czasie mam nadzieję, że Bartek robi odprawę. Szybko tam pójdę, pokazać wam, o co to w ogóle o tym chodzi. Jeśli wyjeżdżamy z żadnego kraju, musimy po prostu wymeldować się, wziąć papiery, paszporty, papiery łódki i po prostu się wylegitymować z kraju. I potem jak tylko przyjeżdżamy do nowego kraju, a naszym obowiązkiem jest natychmiast w momencie, kiedy tylko przypłyniemy, kapitan łódki powinien pójść do Port of Entry, czyli tego miejsca, do którego się przepływa, aby zrobić odprawę celno-imigracyjnej.
O, kochanie, jesteś?
Cześć, Pietrze.
Jak tam? Jaki stan?
Bardzo milusio, akurat pan sobie tutaj ze mną siedzi, pogaduje, sprawdza nam wszystko i generalnie fajnie to wszystko idzie.
Już skoczyłeś? Aha. W porządku? Który pan dzisiaj jest tutaj?
A nie wiem, pogadać bardzo miło.
Hi, how are you? <laughs> Yes, we want to say bye. <laughs> Chłopaki są fanami soplicy wiśniowej, no wiadomo. Apteka jest tu naprawdę super wyposażona, więc tak naprawdę można wszystko dostać i wiele rzeczy można dostać również bez recepty, co jest mega wygodne. A jak coś, to zawsze to jest taki mały punkt z lekarzem, który powoduje, że będzie można szybko kupić, dostać receptę na jakieś na przykład antybiotyki przede wszystkim. Hi, Denis!
Okay.
Yeah, thank you. Thank you, Denis.
Okay, I'll give it to someone else.
Thank you for everything. See you in November.
Okay. Yeah, <laughs> no problem.
Yeah, thank you.
Yeah.
Bye. <laughs> Bye.
Okay, bye.
No właśnie, to jest nasz Denis, który jest po prostu aniołem moim lokalnym. Dba o nasze bezpieczeństwo. Mówi, z kim mam nie rozmawiać, bo ktoś był w więzieniu. Potem następna rzecz, przede wszystkim przywozi nam mnóstwo owoców, słodyczy, jakieś słodkich bananów, mango. No dobra, musimy powiedzieć cześć Zakom. Hi! Hello? What's up? Piłaś kawę? I to jest pierwsza twoja kawa.
Tak, to jest moja pierwsza kawa.
Najlepsza, ale najlepsze miejsce do picia kawy, nie kochanie?
Zwierzęta.
Shuko, do you know that she has never tried coffee in her life? And now she's gonna drink first coffee in her life?
Też Julciu?
Okay, that's
Simon, did you hear it? Emily have never in her life drank coffee. So this is gonna be her first coffee, Zaka coffee.
Virgin.
It's crazy.
Virgin.
A virgin, yeah. <laughs>
Probably a virgin anyway.
Ania!
So it's a virgin. <laughs> She's a virgin coffee. <laughs>
Maybe...
Okej, ostatnia kąpiel. Silnik już zapuszczony. Co będziesz, kochanie, robił? Powiedz.
Muszę zanurkować, żeby odplątać, znowu odplątać boję, ale już ją prawie mam rozplątaną.
Znowu się zaplątała boja, więc...
No dobra, więc plan jest taki, że ja teraz jadę przy tym pontonem, podczepię się pod boję i wtedy zanurkuję. Ania w tym czasie podjedzie, dam znać Emi na dziobie, Ania w tym czasie podjedzie łódką całą, żeby mi zwolnić napięcie na cumach i będę mógł wtedy rozplątać boję. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Kotku?
No, gotowa jestem.
Dobra.
Jestem przy sterze.
Okej, dobra, to ja do pontonu. Jestem, Lulciu! Jadę do boi! Działaś idealnie, łódka stoi w miejscu, bo jest akurat tyle wiatru, co prądu.
Dokładnie, szok. No, nieźle. Bo nie wiem, gdzie jest boja. Gdzie jest boja w ogóle?
I've said it many times, I know. I would change my ways, I know for sure. When all the crows decide to meet, they settle down beneath my feet. I've got it right and I got it wrong, but I learned my lesson hanging on. Come sit here with me by the fire and let it go for a little while. So be here as the night starts falling. Let my fingers walk over your head.
Jak widzicie, przygotowanie do wypłynięcia wymaga zadbania o każdy szczegół, szczególnie zanim dotrzemy na pełne morze.
I'd rather be with you than by myself. Now always in your hand.
To co? Chyba wypłynęliśmy, słuchajcie.
No to wygląda.
Godzina 18:26, ostatnie minuty ze światłem, już po zachodzie słońca.
Nie jest źle.
600 mil przed nami. Reset. Bez telefonu, bez wszystkiego.
Jak tylko wypłynęliśmy z kotwicowiska, pierwsze co stawiamy żagiel. Jest to główna siła napędowa naszego domu. A silnika używamy tylko w manewrach w porcie, na kotwicowisku, jeśli nie ma wiatru.
Co innego.
Nasz główny żagiel nazywa się grot, ma 100 metrów kwadratowych i mimo że mamy elektryczny kabestan, to postawienie tego żagla zazwyczaj zajmuje nam trochę czasu i wymaga niezłej akrobatyki.
Do zobaczenia za parę miesięcy. W Pytongu.
Po kilku po drodze zaplątaniach żagiel już prawie w górze.
Wszyscy są podekscytowani. Jak tam, Julian? Jak, Julian? Cieszysz się, że płyniemy do Surinam? Tak? A dlaczego? Bo?
O, lubię dziadka Adama.
Bo lubisz dziadka Adama. No to jest jakiś powód.
O ja, ale mamy tego. Chłopaki, co robicie? Zbiorowe sikanie na rupie. Te kropki, co widzicie, o tutaj, to są te chmury. Jest druga ofiara rejsu. Po solarce padła listwa na grocie, czyli na tym głównym żaglu. Nie sądzę, że to widać, ale jak spuszczę go na dół, to zobaczycie, jak się urwała śrubka.
A, tu się insza zadziała. Wyleciała śrubka. To nie ten zestaw naprawczy w takim razie.
Życie na łódce to raj dla majsterkowicza. Nigdy nie wiesz, co i kiedy się zepsuje i jak, z czego można to naprawić. A pole do wyobraźni jest szerokie jak ocean.
Druga ofiara rejsu po ocalarce naprawiona. Pierwsza jeszcze nie. A przy okazji robiąc zobaczcie, jaką piękną chmurkę żeśmy ominęli. Jak nas ładnie tam zlało.
Peace of mind, I can never seem to find it. I can't ever seem to get out of my head now. Get out of my head now.
Kochani, grot naprawiony. Rozpędziliśmy się, a jedziemy teraz około 10-11, a 39 stopni do wiatru. Czad. Biorąc pod uwagę warunki, jak wszystko skacze, fika i wariuje, to po prostu Ania jak zwykle, brawo, brawo królowa, wykonała po prostu coś niesamowitego.
Te kotlety, które piekłam przez tydzień.
O właśnie, no właśnie. Tak właśnie wygląda kolacja. Na szczęście nie pofrunęła, ale wygląda pięknie i smakuje pięknie.
Bardzo sens. Jest blacha! Panie.
Masakra. Dobra, tutaj makaronik mamy z mleczkiem kokosowym i z pomidorkami.
Dzień dobry. 5 rano. Sobota. Niektórzy mają weekend. Słuchajcie, jesteśmy 270 mil od wejścia do rzeki Paramaribo. Tak, tu jesteśmy. Tu jest Paramaribo. Wieje jak walnięte od wieczora. Przez całą noc i właściwie cały wieczór. Uff, ja właściwie przesiedziałem całą noc, nawigując między różnymi burzami. Między innymi tutaj. Tak wygląda burza na radarze. A tak wygląda rzeczywistość. Ale za to super prędkość. Zdecydowanie powyżej prognozy. Zobaczcie, co Ania złowiła na lunch.
Między naprawami, nawigowaniem, omijaniem burz, życie rodzinne na pokładzie płynie, prawie jak co dzień. Z jedyną różnicą, że nasz dom płynie razem z nami.
Kąpiel. Po 2 dobach można powoli wyszorować.
A tak wygląda, słuchajcie, nasze suszenie. Nie za bardzo się ręcznikujemy, tylko po prostu siadamy i czekamy, aż słońce i wiatr nas wysuszy. Wyniuchałem, od czego było to skrzypienie.
Mhm.
Słuchaj, to pudło, co wymyśliłem kiedyś do tego, na czym się trzyma cały ster, cała pompa sterowa, jest przyczepiona raz, dwa, trzy, tam chyba czterema czy sześcioma śrubkami i do tego jest silikon. I to trzeszczało jak wściekłe, po prostu mnie do szału doprowadzało i wystarczyło po prostu to dokręcić od tyłu.
Okej, świetnie.
I jest cisza, spokój.
Dobra, bo ja mam już chorobę morską tutaj, sorry, muszę iść, pa!
Dobra, nara, pa.
Kiedy odpływasz z lądu, tracisz łączność z resztą świata. Nie docierają do ciebie te wszystkie bodźce, jakimi każdego dnia z różnych stron jesteśmy atakowani. Nagle masz kontakt z samym sobą. Sprawy, które absorbowały wcześniej, powoli zaczynają blaknąć. Łapie się dystans do wielu rzeczy, czuję, co naprawdę jest ważne, a nie to, co inni próbują nam wmawiać. Mózg przestawia się na jakieś inne tryby, zaczyna generować rozwiązania, których wcześniej nawet latami nie można było dostrzec.
Nie widać, ale pada deszcz. Dopadliśmy pierwszą burzę.
Już ona nas.
No na nas.
Okej.
Za szybko jechaliśmy. Na samym foku?
Okay. Fochu.
Fochu. Sam foch. 34 mile do wejścia do Suriname River. Spoko. Kochanie, wyśpisz się na emeryturze albo w grobie. Don't worry.
No chyba to drugie.
<laughs>
Kolejny dzień naszego rejsu z Karaibów do Ameryki Południowej. To już 4 doby żeglugi non-stop. Powoli zamknięcie w jednej przestrzeni daje nam się we znaki. Dzieci coraz bardziej szaleją z powodu braku lądu i ujścia swojej energii.
Dzieci już dostają świra. Po trzecie my też.
Po pierwszych dniach burz i choroby morskiej, dziś powoli marzymy o różnych smakach, szczególnie tych z Polski. Mimo wszystko optymistycznie spoglądamy na mapę, która wskazuje już tylko 70 mil do ujścia rzeki Surinam, a wtedy to już tylko godziny dzielą nas od cumowania i zejścia na ląd. Prognoza pogody na dziś wskazywała lekki wiatr, a w praktyce okazało się, że ostatni odcinek do mety pędzimy, aż się za nami dymi.
Tymczasem robimy śniadanko. O, moja placka. Ja robię placki. I do tego pysznych placuszków, konfitura od babci i dziadka.
Morning visitors. Sądząc po kibelku, to niezły sprint do mety.
Idzie już z góry. Mamuniu, idziemy już z góry.
Jesteśmy bardzo blisko, 37 mil.
Bardzo i bardzo i bardzo.
Bardzo, a płyniemy 7 mil na godzinę.
Konkurs. Słuchajcie, konkurs dla telewidzów. Jak rozpoznać zbliżający się ląd? Pierwsze. Punkt numer 1. Idziemy do kibelka.
Nie trafiłem!
Nastąpiła zdecydowana zmiana koloru wody.
O, naprawdę jest już brązowa?
Nie, jeszcze nie jest brązowa, już jest turkusowa, więc jest dużo mniejsza głębokość.
Po drugie dzieci wariują.
Po drugie, dzieci już dostają świra. Po trzecie, my też. <laughs> Po czwarte, na radarze już widać ląd.
A ja muszę...
Po piąte, na mapie też się zbliża. Po szóste, zaraz się włączą komórki i będzie koniec wolności. To jest ta część, której chyba najmniej lubimy, nie?
Masakra, cieszę się, że dopływamy, bo no... Jakoś zleciało, ale pierwsze 2-3 dni były ciężkie. Ciało zmęczone, to jest w ogóle masakra.
I
Ale nie było paliw żadnego.
przyznaję, że mamy przez ostatnie 2 godziny włączony silnik, bo dopychamy szybciutko, żeby zdążyć na niską wodę, żeby wjechać sobie na pływie. Teraz prawie jest najniższy pływ i teraz jak zacznie wpływać woda, to my będziemy sobie z nią wjeżdżać z prądem. Widzicie? Najniższa woda i teraz będzie już tylko przypływać woda tędy. Także jak tutaj się znajdziemy, tu w tej okolicy, to zacznie nas już wciągać do rzeki. Anakonda nas wciągnie.
Julian się szykuje na zimną Polskę, tylko zapomniał, że już w Polsce jest lato. I ubrał właśnie dresy. Julian, ale masz spodnie.
Wjeżdżamy tutaj, przez rzekę, tak, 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 tak.
Kuba, cool down.
I zobaczymy, albo tutaj staniemy na boi, albo tu na kotwicy, albo staniemy, albo dojedziemy do samej mariny, czyli gdzieś tutaj. Zobaczymy.
Dopływamy, zbliżamy się też powoli do wyjazdu do Polski i myślimy też o tym, co zjeść. I rozważenia są na temat bigosu.
Bigosu!
Żeby zmienić temat, bo bigos już jest w naszej głowie. Opanował wszystkie nasze komórki. Bigos.
Bigos! Słuchajcie, nie wiem, czy była wcześniej okazja, ale może szybka dyskusja na temat tego, jak unikamy zderzenia na morzu. No po pierwsze, to oczywiście patrzymy. Czyli jak na przykład widzimy, tam jest statek, tak? No on akurat stoi na kotwicy, więc nam nic nie robi. Drugie, albo nawet pierwsze w nocy, to jest radar. Widać delikwenta tutaj. Trzecia sprawa to jest tutaj, właśnie, pokazuje nam statek. Ta czerwona kulka pokazuje, że on jest na kotwicy. A żeby się dowiedzieć więcej na jego temat, to wystarczy nacisnąć na niego. I proszę, mamy. Ale najważniejsze to jest patrzenie na zewnątrz własnymi oczami, bo oczywiście jest dużo rzeczy, które ten system AIS, który wam właśnie pokazałem, może przeoczyć, bo ktoś po prostu go nie ma na pokładzie. Radar oczywiście no, powinien teoretycznie złapać wszystko, co pływa, tak? Wszystko, co jest chociaż w kawałku metalowe, bo od tego się odbijają fale radarowe. No i tak. Ania is still making some really good food.
No, no, <laughs> for Julian.
You're not?
But we use only 80 liters of water.
Krótko mówiąc, wyszło na to, że przez 4 dni zużyliśmy 80 litrów wody i to ze zmywarką dzisiaj. Więc całkiem nieźle. To jest nasza polityka. Wyjechaliśmy z 300 litrami, a mamy 220. Nie zatankowaliśmy całości, no bo mieliśmy działającą odsalarkę, ale po drodze nam się pompa do odsalarki schrzaniła, którą będę próbował dzisiaj naprawić. Teraz będzie trzeba wykręcić radiem do lokalnych władz i poprosić o pozwolenie na wejście, bo tutaj taki jest zwyczaj. To jest przykład łódki, której nie zobaczymy ani na AIS-ie, ani na radarze, więc to jest właśnie ta część, kiedy podjeżdżamy blisko brzegu i trzeba mieć oczy i uszy otwarte, bo są właśnie takie małe łódki, które są niewidoczne. Tylko i wyłącznie widoczne gołym okiem.
Nie, latająca ryba, flying fish, fuj! Ziemia! Czuję zapachy lądowe. Nie wierzę, przed nami Ameryka Południowa.
Marine Authority Suriname, Marine Authority Suriname, this is Sailing Yacht Polly. Good afternoon, sir. We are about 2 miles from the red-white buoy or 10 miles offshore. We would like to enter the river and proceed to Domburg or to Waterland Marina Resort. Thank you very much. We'll see you there. To było właśnie zgłoszenie się na wejście do rzeki. Wjeżdżamy w kanał za niedługo i tutaj jest taki kanał przy bojach. Zostawiamy lewą burtą zielone boje, taki tu zwyczaj w tym kraju. W Europie jest odwrotnie. I będę siedział przy autopilocie na górze, w razie gdyby się coś dziwnego stało, żeby móc zareagować od razu, żeby w razie czego nie skręcił na płytkie. Takie naprawdę płytkie mamy po prawej, po lewej jest ok, jest 2 metry, więc w razie czego tam nie ma strachu, nie zaryjemy od razu w coś. No. Ale jadąc 10 węzłów niedobrze by było w coś uderzyć. Dnem. Blisko czego? Podniecenie wszystkim się udziela.
Rozczesać 6 7-dniowy pokój.
Królowa próbuje pozbyć się dreadów.
Dokładnie, 6 dni bez czesania włosów.
No, 6 dni bez czesania. I jeszcze na koniec jakieś dzikie sprinty robimy tutaj, podjazdy do 27 węzłów wiatru. Masakra. Ale za to jedziemy super, szybko.
Kto by pomyślał, że na foku, nie?
No, na foku i na grocie. Na malutkim naszym foku. Widać ląd! Widzisz?
Ale już koniec, proszę bardzo.
Wiesz, to jest oryginalny rower.
Jeden żagiel z głowy, jeszcze tylko grot, który sam spada. Prawie. Dan? Na co masz dziś ochotę? Ja mam ochotę chyba na kawę.
Nic, co mógłbym publicznie oświadczyć.
Oj, przestań, ale ja mam ochotę na kawę i film.
Ale co przestań, jeszcze nie zacząłem.
Mężczyźni myślą tylko o jednym.
Nie wiem, weź tą, weź.
Panie, myślisz tylko o jednym, to jest nie fair.
Nie, ja w ogóle o tym nie myślę.
A o czym? A co nie myślisz? A co?
To nie wymaga myślenia.
Co tam broisz?
Sznurek się urwał.
A, od tego? Kotwiczymy. Tak wygląda latająca ryba. Julian, trzymaj.
Daj na chwilę na ogon.
Złapaliście rybę. Latająca ryba. Zobaczcie, jakie ma skrzydełko. Patrzcie!
Posłuchaj!
Patrzcie, to jest jak samolot. Nie, nigdy nie przyczepialiśmy bojki do kotwicy, ale dzisiaj to robimy, bo woda jest tak brązowa, że nie wiem, czy jakby się nam coś zaplątało, byśmy donurkowali do kotwicy.
Nurkować. Weź nie zwolni, żebyśmy tych państwa tutaj nie rozjechali.
Dobra, zwolnię.
Pilnuj! Ty patrz na ryby!
Patrzę, pilnuję.
Umiejętność wiązania ratowniczego trzema palcami się przydaje.
Uciekaj!
<laughs> Uciekam.
Uciekaj!
Kochanie, idealnie kotwiczenie na zachód słońca. A, przeszła to. Może dam do tyłu trochę. Ale widoczek, zobacz.
No, Mazury.
Niezłe. Mazury, dokładnie, w szuwarach.
Kochanie, daj do tyłu.
Idę, idę, przecież widzisz, że jestem na drodze do steru.
Wyciągać ryby.
Tam nasza kotwica. Kochanie, aż piana z pyska ci tu poleciała, zobacz, proszę.
No widzę, cała rzeka.
Cała rzeka piany.
Cała rzeka.
To ty się... Okej, kotwica nie trzyma, ale jakoś się chyba nie przyjmujemy, bo pewnie jest muł na dnie, ale mam dookoła mnóstwo miejsca i dopóki nie będzie wiało mocno, to jest okej. Ustawimy alarm kotwiczny. Spoko, mam dookoła mnóstwo miejsca, bo jak prąd się odwróci, to będziemy z tamtej strony i też mamy mnóstwo miejsca. Kochanie, witamy w Ameryce Południowej.
Witamy w Ameryce Południowej po raz drugi.
Woohoo! Udało się.
Witamy na pokładzie nowego połączenia bezpośredniego z San Lucie do Surinamu.
<laughs> 600 mil.
Połączenie jest czadowe, dlatego że nie ma ograniczonej ilości bagażu i pakuje się rodziną co najmniej. Co do kawusia?
Nie. To jest kawusia, no. Pierwsza kawa od tygodnia.
O, jasne.
Spoko. No przecież nie piłam przez cały rejs kawy.
A tydzień płynęliśmy?
No ale nie, już dzień, a nie, w dzień piłam. No dobra, nieważne, 5 dni. Cisza jest kompletnie, nikogo nie ma. W kolejnym odcinku będziemy już płynąć do mariny przez rzekę Surinam i podejrzewam, że będziemy jechać do miasta Paramaribo, czyli stolicy Surinam, zrobić formalności.
Formalności, czyli do 5 różnych biur, które trwa to prawdopodobnie 3 czy 4 godziny.
Jaki biur, kochanie, do wszystkich instytucji rządowych, w tym wojsko, dokładnie, ministerstwo, rząd i tak dalej, więc dzieje się tutaj, więc pokażemy Wam, jak to wygląda.
Do wszystkich ministerstw, tak. To jest jedyny kraj, w którym musiałem wcześniej, jak widzieliście, Wezwać ich na radiu i poprosić o pozwolenie do zbliżenia się.
Do zbliżenia się. No dobra, to my się teraz zbliżymy.
To my się teraz zbliżymy. Słuchaj, mamy pozwolenie od władzy do zbliżenia się.
Daniel. Pa!
Pa. Kochanie, płyniemy.
Wiem. No, alarm kotwiczny.
Posunęło nas w tym momencie 111 metrów do tyłu. Urwało nam pokład z obu stron.
Było tak poważne, że żadne wideo w tym momencie nie było ważne, bo nie wiedziałam w ogóle, co zrobić.
No wiadomo, no.
Bo jakbyś to zobaczył, to byś był przerażony, naprawdę.
Tak, no bo całą łódkę.
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.